O, a ty co? Krytek. Hej, ti, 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 ti. A ti, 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 skubańcu jeden, no. Wkopuj się, wkopuj się. Słuchajcie, przyjechałem sobie sprawdzić, czy oprysk na chwasty, jaki wykonałem, zadziałał albo zadziała. I widzę, że ewidentnie są rośliny poskręcane, a to najbardziej widać tutaj po tych. O, jest to skręcone. A czemu przyjechałem zobaczyć? Już wam tłumaczę. Ponieważ po wykonaniu zabiegu około pół godziny czterdzieści minut przyszedł deszcz. Co prawda tego deszczu dużo nie było, bo spadło około tam półtorej litra. Natomiast no, wystarczyło, żeby całe podwórko było zmoczone, żeby... No myślałem, że zmyje mi oprysk po prostu, nie? Myślałem, że, że oprysk został zmyty. No i widać po dwuliściennych, że je złapało. Pytanie, co z jednoliściennymi, bo to zawsze no, ten nikosulfuron potrzebuje trochę więcej czasu, żeby dobrze zadziałać. No i ciekawe, czy tutaj te dwuliścienne, no bo dawałem nikosulfuron plus, ja to ja pisałem, to był się nazywało konik bodajże i tam było w tym, tym oprysku, w tym środku jest dwa cztery D oraz florasulam. Tam dawka była zero przecinek sześć, ja chyba dałem ciut więcej, tam wychodziło zero przecinek sześćdziesiąt pięć, coś takiego. I nikosulfuronu też dałem więcej, bo dałem bodajże jeden, jeden, jeden litra. No jak widać, dwuliścienne ewidentnie trafiło. Tylko teraz zobaczymy, czy to, to tylko taki efekt, powiedzmy, przypalenia liści tak jakby fizycznie, że to tak powiem, że one po prostu fizycznie od tych substancji zostały poparzone i zareagowały w ten sposób, czy zdążyło roślina na tyle wchłonąć, żeby paść. Byłoby super, bo jak nie, no to będę miał na pewno tutaj siedem hektarów do poprawy. No i tam jeszcze mam hektar, ale tam to zrobiłem wcześniej, tam to dobra godzina minęła, może nawet dłużej, więc no myślę, że tam to zadziała. No tu może być gorzej, natomiast to jak mówię, no widać, że ewidentnie, ewidentnie poprzebarwiało. E, tu też to wszystko jest dziabnięte. No i po tamtych większych też było widać, że zdecydowanie no, rośliny zareagowały na, na oprysk, na zastosowane substancje. Najbardziej mówię, najbardziej boję się jednoliściennych, że te jednoliścienne mm, no nie zdążyły na tyle wchłonąć, no bo raz, że ta powierzchnia liści dużo mniejsza i dwa, że to jednak trochę więcej czasu potrzebuje, tak mi się wydaje. Groch, tam gdzie jest trochę słabszy, tu wbrew pozorom, że jest z górki na dół, to zawsze jest trochę tak bardziej wilgotno, mokro, zresztą widać, że groch jest dużo słabszy, gdzie w teorii przy brzegu powinien być ładniejszy. O, chociażby taki. I teraz zobaczcie, tam gdzie słabszy kwitnie, Prawda? Tu, gdzie ładniejszy, mocniejszy, gdzieś tam dopiero pojedyncze kwiaty zaczyna, zaczyna wyrzucać, więc im wcześniej rośliny kwitną, przynajmniej tutaj u mnie powiedzmy na polach, to świadczy tylko i wyłącznie o tym, że gdzieś tam jest po prostu słabsze trochę miejsce, nie do końca ten, ten groch czuje się tutaj w tym miejscu swobodnie i przyjemnie mu jest, dlatego on reaguje w taki sposób, wyrzucając, wyrzucając już kwiaty, chce jak najszybciej zakwitnąć, a tam, gdzie już jest lepiej, gdzie te pole lepiej wygląda, chociaż widzicie, że są takie fale Dunaju, ale to w grochu to jest często, często coś takiego, natomiast no nie jest to też nic jakiegoś dobrego. Tu bardzo fajnie widać, nie? Wzdłuż drogi kwitnie, a tutaj nie. Tam, gdzie ma trochę lepiej. I to samo jest z pszenicą. Zaraz pojadę na pszenicę i pokażę wam, o co mi dokładnie chodzi. No i popadało, popadało czternaście litrów, spadło. Minęły nas na szczęście te wszystkie burze i gradobicia i tak dalej, z czego się bardzo cieszę. Wiem, że w wielu miejscach kraju, czy tam też są po prostu miejsca kraju, które no niestety te burze nie ominęły, których te burze nie ominęły. No i tam są duże straty. No wiem, wiem jak to wygląda, bo przechodziliśmy też takie gradobicie sześć lat temu, także współczuję i mam nadzieję, że ubezpieczalnia podejdzie do tego rzetelnie i nie będzie się gdzieś tam migać od wypłacenia odszkodowania. No u nas tak wtedy było, że straty były duże, ale wszystko było ubezpieczone i na szczęście e, te straty zostały zrekompensowane, chociaż w jakimś tam stopniu. No i rzepaki, zobaczcie. No nie powiem, że wyglądają jakby całkowicie na nowo kwitniały, jakby była pełna kwitnienia, ale, no ale kwitną po prostu. Ostatnio nie pokazywałem wam, jak wygląda Sanseo. Muszę znowu obornik podrzucić. Tu mam ślady od ostatniego podgarniania. Jak widzicie, kłosi się. I kłosy ma bardzo ładne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście pięter. No naprawdę super. Deszcz teraz popadał, jakby to udało się utrzymać, no to rewelacja. To rewelacja. Banatus tutaj po drugiej stronie. Banatus był wcześniej siany jakieś, no niecałe dwa tygodnie. I zobaczcie, praktycznie wykłoszony. Też wygląda bardzo ładnie akurat na tym polu. To, tak jak wam ostatnio wspominałem, no mam pole, gdzie wyszło z, wyszły te trawy, no i to tam nie wygląda ładnie. Ale tutaj Banatus wygląda, myślę, że, że ładnie, chociaż ta, tutaj co wam mówiłem ostatnio, ta piętrowość mnie bardzo wkurza i to tak praktycznie tutaj na trzech ścieżkach od, od drogi, a dalej już jest łan wyrównany, fajny. Nie wiem, o co tu tam chodziło. Sanseo równe praktycznie na całym polu.
Wygląda naprawdę, naprawdę ciekawie. Sam jestem, sam jestem ciekaw. Nie dawałem tu dawki na kłos, taki typ, no tak, w ogóle nie dawałem dawki na kłos, więc no tutaj parametrów raczej myślę, że nie będzie. Chociaż nie wiadomo, bo różne cudy, cuda się dzieją, ale ogólnie łan wygląda fajnie, no. Tak. E, tutaj stosowałem Queen, a to chyba mówiłem. Ogólnie łan zdrowy, te dolne liście takie poprzebarwiane. Nie wiem dlaczego, szczerze mówiąc. Czekajcie. Są tu też, też gdzieś tam takie jakieś trochę poprzebarwiane, ale o, jak słychać, jak woda wciąga, ten, ziemia wodę. Ale od czego to? Pojęcia zielonego nie mam. Ale mimo wszystko bardzo, bardzo duży, zobaczcie, kłos, ten. Co jest kurna z tym telefonem, nie wyostrza. Bardzo duży liść flagowy. Ale to też mam w Banatusie na... A to zaraz wam pokażę. Po tym oborniku i tak dalej, gdzie on tam wszędzie dostał, to też bardzo duże liście flagowe, bo ten tutaj y, nie ma jakichś tam dużych tych liści. A zresztą pójdziemy na pole, to, to zaraz zobaczycie. No i jestem na Banatusie, o którym od samego początku mówiłem, że wygląda bardzo ładnie i że tutaj liczę na, na dobry plon. I w sumie nic się w tej kwestii nie zmieniło. Łan jest fajny, gęsty, żywy, zdrowy. Tym roślinom kompletnie niczego nie brakuje. Są ładne. Niestety widzimy gdzieś pojedyncze odrzuty pięterek, natomiast no, ilość kłosów na metrze jest duża, albo bym nawet powiedział bardzo duża, nie liczyłem, ale no sami możecie zobaczyć, jak, jak to wygląda. Jest naprawdę ten łan taki pełny, gęsty. Liście flagowe bardzo ładne, podflagowe również bardzo ładne. No tutaj ten łan naprawdę cieszy i nie ukrywam, liczę tutaj na, na dobry plon, no bo tu jest też dobra, dobra ziemia. No i to nawożenie było, biorąc pod uwagę to, jak wygląda nawożenie innych pól, naprawdę bogate. Zobaczcie, tam idzie znowu ciemna, gęsta chmura, nas te burze mijają, Ech, aczkolwiek no deszczu popadało dużo. I teraz słuchajcie, dwa, trzy słowa chciałem powiedzieć w temacie ym, tego oto urządzenia. Ja jeszcze może wybiorę się, tak jak Wam wspominałem, na pole koło, koło domu. Tam Banatus jest również ładny, ale wygląda, wygląda gorzej. W sensie ten łan nie jest tak pełen jak tutaj. No i tu mamy łan taki ładny, równy. Natomiast tam, jak widzieliście, jest taka, taki jest szczerbaty trochę, no, jest taki nierówny. Tutaj tego nie ma.
Dlatego tam uważam, że nie, nie, nie jest jakoś tam idealnie. No i mam też pole, gdzie wyszło mi dużo życicy. Tutaj pojedyncza też się gdzieś tam trafia, szczególnie bardziej z tamtej strony pola. Natomiast ogólnie jest, jest czysto. Natomiast no tam niestety na polu, jak widzieliście na po zdjęciach, tam jest naprawdę dużo tej życicy. Dlatego pomimo tego, że tam pszenica wygląda w miarę ładnie, no to niestety tam jakichś plonów dużych, wysokich nie będzie. Natomiast tutaj wygląda to dużo, dużo lepiej. I teraz jeżeli chodzi o, o, o N-Tester, słuchajcie, odbyłem rozmowę bardzo merytoryczną, bardzo, bardzo taką konkretną, jeżeli chodzi o ilość informacji i przekazanej wiedzy z, powiem tak ogólnie, to może brzydko zabrzmi, z ludźmi z Yara, czyli z firmy, czy tam z Yary, czyli z firmy, no od producenta po prostu tego urządzenia. I ogólnie ja się zgadzam z wieloma rzeczami, jakby inaczej, nie, bo zgadzać to się nie zgadzam. Rozumiem argumenty, które zostały mi przedstawione, rozumiem pewne zależności, natomiast nie zgadzam się z tym do końca i tyle. Już wam powiem dlaczego. Ja cały czas mam uwagę do tego, że to urządzenie, moim zdaniem, to jest tylko i wyłącznie moja prywatna opinia, ja mam to urządzenie pierwszy rok i nie uważam, że wiem, jak ono działa i tak dalej, natomiast to może zacznę od drugiej strony. Pamiętam, pamiętam moment, kiedy zostało wprowadzone te stare urządzenie, takie większe, bez jakichś tam aplikacji i tak dalej. I to było, na tej zasadzie działało jeszcze wiele lat temu, dwanaście piętnaście lat temu, przyjeżdżał do nas doradca. To urządzenie już było, że tak powiem, w ofercie, więc miał to urządzenie i była możliwość, żeby przyszedł na pole i sobie gdzieś tam poklikał. I chodziliśmy tak po polu, wtedy w Juliusie, pamiętam jak dzisiaj, wiecie doskonale, myślę, że wielu z was, że ja Juliusa bardzo dużo siałem przez bardzo długi okres czasu. No i tam poszliśmy w jedno miejsce, w drugie, trzecie, on tam ustawiał, pada, ewidentnie tam pada. Ustawiał właśnie tam odmianę, były takie tablice korekcyjne, czy jakoś tak to się nazywało. I chodził tam w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu, tam wiadomo kilka y, tych, tych prób też chyba po, po dwadzieścia pięć czy po trzydzieści się robiło tych, tych kliknięć. No i tam mówił, powiedzmy, no Mateusz, tu jest tam tyle, tu tyle, no to średnio li, leć sto kilogramów saletry i będzie luks. I ja tak w sumie robiłem, nie? Dzisiaj się okazuje, że tego urządzenia nie można albo nie powinno się używać tak zero-jedynkowo, że biorę je, mam aplikację na telefonie, ustawiam sobie pszenicę, wpisuję odpowiednie dane. Ja tu zawsze wpisywałem, że czterdzieści kilogramów azotu mineralnego, odpowiednią fazę, dzisiaj to by była B B C H pięćdziesiąt jeden bodajże. Wpisujemy, jaka dawka była zastosowana azotu, czy to ostatnie nawożenie, czy nie, cyk, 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 pomiary i wyskakuje nam informacja. I na tej podstawie, normalnie biorąc pod uwagę to urządzenie stare, Jechalibyśmy z nawozem. A dzisiaj się okazuje, po tych wszystkich rozmowach i też po komentarzach, które miałem pod swoimi postami, że to tak wcale nie do końca, że tak zero-jedynkowo temu urządzeniu nie powinniśmy wierzyć. I tak się trochę zastanawiam, bo danych mamy więcej, bo jeszcze to urządzenie jest opcja, żeby... W sumie nie wiem, czy, bo już, bo to już odmo- tą rozmowę odbyłem jakiś czas temu, ale wydaje mi się, że to urządzenie też bierze pod uwagę zdjęcia satelitarne, które na przykład są w stanie nam wskazać, jakie było pobranie azotu na danej działce. Ile było w tym miejscu, w tamtym i tamtym. Wiadomo, że to nie jest tak idealnie dokładne, natomiast mamy pewien obraz i tak dalej, nie? Wpisujemy tą zawartość azotu mineralnego. Oczywiście kto robi badania, to wie dokładnie. Ja ich w tym roku nie robiłem, ale robiłem w poprzednich latach i wychodziło mi, że ta zawartość azotu mineralnego jest bardzo niska. Ja tam miałem nawet dwadzieścia trzydzieści kilogramów i to było w tych latach poprzednich. A jak wiecie, z azotem ja nie szaleję, więc w momencie, kiedy wpisuję czterdzieści kilogramów azotu mineralnego, to uważam, że i tak, i tak optymistycznie, nie? Powiem wam tak, mam wrażenie po prostu, że te urządzenie, pomimo tego, że ma te wszystkie dane, jeszcze zdjęcia satelitarne i tak dalej, idzie trochę takim pewnym matematycznym schematem, że między dwadzieścia pięć a trzydzieści kilogramów powinniśmy rzucić na jedną tonę pszenicy. Mamy dziesięć ton pszenicy, tak jak ja tak robię, na dziesięć ton pszenicy. E, rzuciłem sto siedemdziesiąt kilogramów azotu, czterdzieści jest w glebie, mamy dwieście dziesięć i one tak mniej więcej do tych dwustu pięćdziesięciu, dwustu sześćdziesięciu dąży. I nawet sobie robiłem pomiar wczoraj, bo pobierałem liście. I zaś każe mi rzucić tutaj na tym polu trzydzieści parę kilogramów, na drugim polu dwadzieścia parę i to się wszystko zamyka właśnie w tych granicach, nie wiem, dwustu pięćdziesięciu, e, tu chyba czterdzieści parę kilogramów nawet, tak mi się wydaje, a tam dwadzieścia parę, czyli tam poniżej dwustu pięćdziesięciu, tu powyżej dwustu pięćdziesięciu, tak jakby trochę jedzie takim schematem, że książkowo tyle i tyle powinno dać. I mi na przykład e, jakby no nie pasuje to, że no w teorii, skoro dałem obornik w zeszłym roku jesienią, przerobiony, kurde, chyba zaraz deszcz mnie złapie, przerobiony, więc no nie ma siły, żeby w ogóle ten obornik nie wpłynął na rośliny. W ogóle, no to jakby to nie ma opcji, nie? Ja wiem, że to nie jest tak, że sto procent obornika zaraz będzie w pierwszym roku, nie. Ale niechby było dwadzieścia pięć procent, niechby było trzydzieści procent, to i tak jest tam, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści kilogramów azotu, więc w teorii tu o te dwadzieścia trzydzieści kilogramów powinno być mniejsze zapotrzebowanie, a nie większe, aniżeli tam na drugim polu, gdzie tego obornika nie dawałem, dawałem sam azot. Tam dawałem siarczan magnezu i, i, i azot, a tu dawałem obornik, siarczan magnezu, azot, jeszcze jakieś tam kwasy humusowe i algi, więc no tutaj powiedzmy ta roślina jest kompleksowo odżywiona.
A mimo wszystko na te same założenia on tu mi każe dać więcej azotu niż tam. No i wtedy wiecie, jest tak mówione, a bo to zależy od tam pobrania, a to zależy od miejsca, a to zależy od tego i owego. I tamte stare urządzenie było w sumie, wychodzi na to proste, pomimo tego, że nie było tak bogate w te różne dodatkowe nowości technologiczne typu mapy. Wchodziło się cyk, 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 trzydzieści pomiarów, cyk, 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 tyle azotu pobrane, dobra, celujemy w taki plon, są takie warunki, rzucasz. A teraz jest tak, cyk, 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 robisz te ileś pomiarów, masz te dane wyjściowe, bo wpisujesz ile tego azotu mineralnego jest, ile nie ma. Ja w tych obydwu warunkach taką samą ilość wpisałem, wszystkie dane są te same. I wychodzi na to, że wcale tak nie do końca powinieneś temu urządzeniu ufać i tak jechać ślepo. To to jest trochę dziwne, nie? Że stare urządzenie można było wykorzystać bezpośrednio do dawania azotu, a tutaj są pewne jakieś tam niuanse, które wpływają na to, że tak może nie do końca można mu ufać, że to tam tylko podglądowo i tak. Nie wiem, jakby też nie chciałbym, żebyście zrozumieli to tak, że uważam, że to jest, się do niczego nie nadaje, bo to nie, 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 nie o to absolutnie chodzi. Natomiast ja osobiście temu urządzeniu bym nie zawierzył, żeby pójść, zbadać i zastosować taką, a nie inną dawkę azotu. Natomiast, natomiast uważam, że posiadanie takiego urządzenia, bawienie się nim przez jakiś okres czasu, jeżeli ktoś ma chęci, nie wiem, przez pięć dziesięć lat, po, po, potrafi nam gdzieś tam pewne rzeczy e, uwypuklić, jeżeli będziemy dobrze analizowali, bo to też o to chodzi, właśnie o tą analizę. Powiedzcie tak, na chłopski rozum, na chłopski rozum powiedzcie. Moje pytanie jest takie, dlaczego na tym polu urządzenie każe mi zastosować więcej azotu niż na drugim, skoro tu tego azotu po prostu ja więcej rzuciłem na pole, dane wyjściowe są te same, zakładany plon jest ten sam, odmiana jest ta sama, to dlaczego tu, gdzie w teorii... Weźcie teraz inaczej, z punktu widzenia rolnika, nie? Daliśmy sto siedemdziesiąt kilo azotu, daliśmy czterdzieści ton obornika, w tych wszystkich równoważnikach ten azot z obornika się liczy i teraz, nie wiem, przyjeżdża doradca z takim urządzeniem, robi wam cyk, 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 o, wychodzi, że powinieneś pięćdziesiąt kilo rzucić, nie? To ja z obornikiem i z tym azotem, który dałem i z azotem mineralnym pewnie mam z dwieście pięćdziesiąt kilo azotu, które roślina gdzieś tam dostała, jeszcze pięćdziesiąt mam w teorii dać. Niecałe, no czterdzieści chyba sześć. To się robi prawie trzysta kilo azotu, powiedzcie, poszlibyście w to? A na drugim polu, gdzie nie dawaliście obornika, czyli te dane wyjściowe macie czterdzieści plus sto siedemdziesiąt, dwieście dziesięć i tam wam każe dać dwadzieścia parę kilo azotu, co się robi dwieście trzydzieści. siedemdziesiąt czy sześćdziesiąt kilogramów mniej, aniżeli tu. Powiedzcie, czy to jest sens? Czy, tam, czy, czy to jest logiczne? No dla mnie nie. I tak jak mówię, rozmawiałem, dyskutowaliśmy, jakby argumenty, które zostały mi gdzieś tam przedstawione, one mają sens, natomiast no E, nie wpływa to na to, że uważam, że, że tak powinno być i że te wskazania są logiczne. Po prostu. I tyle. Tak jak powiedziałem, nie uważam się za eksperta, jeżeli chodzi o stosowanie tego urządzenia. Pobrałem liście, wyślę je do laboratorium, e, najpierw muszę je wysuszyć. Mam wyniki z N-testera z tych liści, porobiłem sobie. Wyślemy list, liście, pójdą liście do laboratorium, porównam sobie wyniki wtedy N-testera z tymi wynikami z laboratorium, a co ważniejsze, porównam plony, jakie są tu, a jakie będą tam. I mniej więcej będzie można jakieś wnioski wysu-, wy-, wyciągnąć. Moim zdaniem wizualnie, wizualnie ta pszenica jest ładniejsza i da lepszy plon niż tamta. Teraz pytanie, jaki wpływ na to miało nawożenie obornikiem, jaki wpływ na to miały te algi, humusy, humusy, a jaki wpływ na to miało... Ee, co jeszcze mogło mieć wpływ? W sumie nic więcej, bo to są dwie różnice, które występują. I tyle. I zobaczymy. Trochę nas minęło, ale zaczyna, zaczyna padać. Proszę bardzo, Banatus. Oj, kurde, mokro, gliniasto, ślisko popadało. Już ciężko się chodzi, ale to, że popadało, to super. Tylko się cieszyć. I tak teraz tu patrzę, to powiem wam, że kurde, te liście Banatusa też tu są długie. Pobierałem sobie próbki liści tam bardziej, powiedzmy, wzdłuż domu, tam gdzie dawałem ten kizeryt za domem i tam gdzie robiłem zazwyczaj te wszystkie badania N-testerem, do którego zaraz przejdę, to miałem wrażenie, że tam były, były mniejsze liście, te flagowe. Nie wiem, kurde, czego to zależy. No ale takie liście pobrałem i w tamtych miejscach wykonywałem te badania, więc, więc teraz jakbym chciał szukać, kurde, jeszcze jakieś błoto mi do kalosza wpadło. Jakbym chciał szukać jak najlepszych dorodnych liści, żeby te wyniki były jak najlepsze, no to bym chodził, szukał, chociaż tu są trochę krótsze, widzicie? Tam na pewno były większe. Natomiast no te wyniki mają być jak najbardziej e, rzetelne, no. Po prostu ja to robię dla siebie, nikt mi tam za to nie płaci.